Witamy trenera Tomasza Bekasa w Kobylnicy.
Witam media klubowe.
Jakie są trenera wrażenia po 3 tygodniach z Piastem Kobylnica?
No z racji tego, że cel, który został przede mną postawiony, czyli zapewnienie utrzymania w czwartej lidze, to te emocje są pozytywne i wrażenia to również. Szkoda tylko, że dzisiaj ostatni mecz w takich dosyć pechowych okolicznościach, czyli w doliczonym czasie gry przegraliśmy, ale wiem, że taka jest piłka. Mieliśmy swoje sytuacje, nie wykorzystaliśmy. Zespół gości też miał, też dwa razy nam pomogła poprzeczka, także ostatniego meczu, ale summa summarum na pewno bardzo pozytywnie, bo przez to, że Kotwica Kórnik spadła, to wiedzieliśmy, że jeden zespół więcej będzie musiał walczyć o utrzymanie i też jeden więcej zespół, czyli wyżej w tabeli będzie musiał grać w barażach. Nas to ominęło, jesteśmy w pierwszym sezonie utrzymani i cel, który miałem nakreślony, został spełniony i to na pewno bardzo duży pozytyw.
A co skłoniło trenera do podjęcia się pracy w czwartoligowym zespole na końcowym etapie sezonu?
Zadzwonił do mnie prezes z Kobylnica, że znaliśmy się już trochę wcześniej i spotykaliśmy się no, przez ostatnie 3,5 roku <laughs> pracowałem w Swarzędzu, to z tymi ludźmi przecież też się widywaliśmy i mijaliśmy, szczególnie w okresie zimowym na sztucznym boisku w Swarzędzu i nie ukrywam, że byłem gdzieś 5 miesięcy bez pracy, bo zostałem zwolniony ze Swarzędza tydzień przed świętami Bożego Narodzenia i dosyć konkretna propozycja. Ja lubię swoją pracę i już się stęskniłem za emocjami związanymi z boiskiem. A dosyć szybko doszliśmy do porozumienia i wylądowałem w Kobylnicy. Tak jak powiedziałem wcześniej, bardzo pozytywne wrażenia i zobaczymy, co dalej.
Na co najbardziej trener zwracał uwagę w tych ostatnich meczach?
No generalnie, kiedy gdzieś tam spotkaliśmy się z prezesem i doszliśmy do porozumienia i że przejmę zespół z Kobylnicy, sobie obejrzałem troszeczkę spotkań i no kulała strasznie gra w defensywie, szczególnie w tej rundzie wiosennej, bo mnóstwo straconych bramek i gdzieś chcieliśmy tą organizację gry obrony poprawić i udało się, bo przecież w pierwszych trzech meczach straciliśmy tylko jedną. Dzisiaj troszeczkę jest obraz zamazany, bo dostaliśmy niestety 3 sztuki. Ale gdzieś no, ten element musiał iść no, generalnie do poprawy. Zespół bardzo dobrze zareagował. Udało się też wygrać pierwsze spotkanie na wiosnę z Obrą Kościan. Dzisiaj było blisko, no niestety nie udało się i nad tym ubolewam, ale ta organizacja gry w defensywie to myślę był klucz do tego, że zespół się utrzymał.
A jakie zmiany, jeśli w ogóle, planuje trener wprowadzić, by poprawić grę zespołu?
No na pewno musimy poczynić, no bo wiosna pokazała, że No ta czwarta liga to nie jest taka łatwa i no więcej jakości potrzebujemy na pewno, jeżeli chodzi o przede wszystkim ofensywę, troszeczkę więcej charakteru, jeżeli chodzi o defensywę, bo też zbyt łatwo tracimy te bramki mimo wszystko. No na pewno będą zmiany, bo one zawsze latem następują i no myślę, że to nie będę jeszcze dzisiaj mówił kto, i bo nikogo jeszcze nie mam podpisanego, kto odejdzie, kto przyjdzie, ale latem, no niestety przy takim wyniku, jak żeśmy zrobili wiosną, no to te zmiany są konieczne.
A jaką trener ma wizję na następny sezon?
No to wizja jest związana z tym, kto do nas dołączy, bo przecież wszystko i ustawienie taktyczne i to, jak chcemy grać, to zależy od tego, kim będziemy dysponowali, a wtedy będzie można powiedzieć, że będzie jakaś wizja. Także dzisiaj troszeczkę wróżenie z kart, ale gdzieś z tyłu głowy oczywiście mam jakiś pomysł na granie, bo ja lubię piłkę generalnie ofensywną i na tym się najczęściej skupiam, ale mówię, no to była sytuacja podbramkowa, bo widmo spadku zajrzało bardzo głęboko w oczy Piasta Kobylnice i zobaczymy, kto do nas dołączy, jaka to będzie jakość, bo potrzebujemy na pewno więcej jakości, jeżeli chodzi o tą ofensywę i myślę, że też jakiegoś solidnego środkowego pomocnika, ale no mówię, z nikim jeszcze na tą chwilę nie jesteśmy dogadani, jeżeli chodzi o transfery przychodzące, trzeba poczekać. Mam nadzieję, że to będzie się działo bardzo dynamicznie, bo bardzo mało czasu mamy.
A czy trener ma już pomysł, o co będzie walczyć w przyszłym sezonie Piast Kobylnica?
No, ja bym chciał walczyć o trzecią ligę oczywiście też, mam z tyłu głowy to, że nie wiem, czy jesteśmy na taką trzecią ligę gotowi, bo to jest gigantyczny przeskok, ale no to jest też związane to, co przed chwilą powiedziałem, że no, poczekajmy jeszcze chwilę, kto dołączy do tego zespołu i wtedy możemy sobie wyznaczyć, o co chcemy powalczyć w następnym sezonie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.